Dzień dobry Państwu. trzynastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. trzynasty szczęśliwy oczywiście. Tak?
Mm. Trzynasty smutny.
A co jest trzynastego smutnego?
Trzynasty, ej, trzynastego, nie. Trzynasty piątek.
Piątek trzynastego to już jest kumulacja, no.
O właśnie.
Nie było.
Robimy kawkę? A, pękł.
Nie.
Tak?
Nie.
No oczywiście.
A no, pęk.
No to po nim. A spadło tam jeszcze?
Nie.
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 No to git.
Tylko szklanka, tylko od szklanki oderwał się dziubek.
To co?
Nic.
Od szklanki dzióbek.
Haha, <laughs> my się nabrali. Bla, bla, bla.
Jak wam smakował ten królik?
Bla, bla, bla.
No jeszcze tego królika to mamy w sumie na dzisiaj, nie?
No i właśnie, masz obiad, nie stresuj się.
Tylko nie jestem pewna, co z tymi warzywami, co tam na dole stoją.
O kurczę, zapomnieliśmy o tym.
Nie, o tym pamiętałam, no tylko, że nie było jedzenia, nie było ochoty na jedzenie.
Hmm, cały gar tego dobrego.
Znaczy nie no, no można zobaczyć, on stoi niby w chłodzie, ale... No, ale no, trzeba sprawdzić. Miałam jechać na targ dzisiaj rano, ale rzeczywiście...
Hmm. A dejże spokój z tym targiem. Nie, Krycha?
No dajże spokój.
Dejże spokój.
Możesz sobie kupić na przecież w sklepie świeże warzywa.
Ja nie po warzywa akurat chciałam pojechać.
Właśnie.
Dzieciarnia, wy to zróbcie porządek w tym pokoju, bo tam jest...
E, I to biegusiem.
Władek nam nie pozwala.
Nie, Władek...
Tam jest tak, jakby bomba wybuchła normalnie.
Ale Władek nam nie pozwala.
To ja wam...
Władek nie pozwala. Władek, pozwól im sprzątać.
Tak, on mi nie pozwala, sam chce to zrobić, a jakoś mi to średnio wychodzi.
Błagamy cię. Będzie ta kawa?
No już, ja, żeby zrobić kawę, żeby ją w ogóle wypić, to ja muszę mieć porządek. Zaraz.
Aha, oczywiście. Jasna sprawa. Dobra, to ja biorę laptopa sobie tam. No i cekom.
Nie mam ochotę tą kawę.
Nie masz ochoty na kawę? O, sroka się wkurzyła.
Ona mnie wkurza, tu nie wiem, czy to ta sama, ale...
Ale no, sąsiad też już na nią klaszcze tam cały czas.
Bo rano, jak zacznie, tak po prostu nie może skończyć.
Wiem.
I myślałam, że...
Ale ona pewnie, wiesz co, jak kot tam chodzi, to pewnie się wkurza i
Właśnie myślałam, że jak widzi kota, to, to tak ostrzega może, czy co. Ale <clears throat> czasem było tak ostatnio, że kot y, spał u nas w łóżku. Nie wiem, ty to nie słyszałeś tego chyba nawet. A ona po prostu nadawała, miałam otwarte okno tam. No, wiedziała, która, to bym ją nie znalazła po prostu. <laughs> Wtedy.
strzeliłabyś do niej. A na śniadanie jakieś masz ochotę? Takie zorganizowane, czy nie?
Właśnie zjadłam pół bułki.
Co tam mamy?
Dobra, ja ci tam nie mogę zorganizować.
Czekaj.
Poza kanapką.
A jakieś tam, nie wiem, parówki są? Jakieś takie rzeczy?
Nie.
Nie.
To coś tam zaraz wymyślę.
<clears throat> Kanapeczkę mogę ci zorganizować i jajecznicę ewentualnie.
Mm, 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 mm.
Ja się muszę zastanowić, no bo dzisiaj mm, tylko Radomia się wybieram, żeby odebrać tatę.
No. Mhm.
I nie wiem, czy mam tylko jechać odebrać i wracać, czy jeszcze sobie zrobić, zahaczyć o galerię. Ale to ja dziewczyny będą chciały jechać, trochę mi się dzisiaj nie chce łazić tam, jeżeli miałabym jechać tylko w jednym celu. Nie.
Hmm. No. Też by mi się nie chciało po galeriach chodzić. No dobrze. To, to takie dzień dobry.
No.
Uszanowanko. Wczoraj to... A, coś tam nawet wrzucaliśmy, nie opublikowaliśmy chyba czegoś nawet.
Potem był jeszcze jeden film, no nie opublikowaliśmy chyba, bo
Tak, no wczoraj kiepsko szło to nagrywanie. Mieliśmy przerwę. O!
aktualnie.
Krystyna z bułą. Kobieta z bułą. No to dzień dobry.
<coughs> Przepraszam. Dzień dobry.